Dziękuję, Pani Przewodnicząca. <clears throat> Chciałem zwrócić uwagę na pewną jednostronność projektu tej rezolucji. Zresztą daję temu wyraz w swoich poprawkach. To zaskakujące, że wśród przykładów nietolerancji w tym projekcie mamy na przykład zwrócenie uwagi na nietolerancję wobec islamu, a nie mamy ani słowa o nienawiści czy pogardzie antychrześcijańskiej. Tymczasem nawet statystycznie biorąc jest to bardzo nieuzasadnione. No, z danych publikowanych za ostatni rok we Francji wynika, że spośród ponad 200 przypadków profanacji cmentarzy 95% dotyczyło profanacji cmentarzy chrześcijańskich. Spośród blisko 600 przypadków profanacji świątyń prawie 80% dotyczyło profanacji świątyń chrześcijańskich. Oczywiście, że państwo prawa i przede wszystkim państwo realizujące pokój społeczny i sprawiedliwość musi opiekować się wszystkimi obywatelami. Tym bardziej tego rodzaju form nietolerancji z obszaru zjawisk, którym się przeciwstawiamy, jest bardzo niepokojące. Ja mam nadzieję oczywiście, że te poprawki zostaną przyjęte, tym bardziej, że właśnie jeżeli jako Parlament Europejski chcemy zwracać uwagę na przykłady nienawiści antychrześcijańskiej w świecie, co w sposób chwalebny zrobiliśmy na ostatnim posiedzeniu Parlamentu, musimy reagować na tego rodzaju zjawiska również na naszym obszarze. I rzecz druga, o której chciałem tak na wstępie powiedzieć. Ja nie wiem, co takiego złego dzieje się w tej chwili wśród naszych 28 państw, że reprezentanci większości, często przygniatającej większości, chociaż lubiący występować jako orędownicy mniejszości, tak czynnie rozważają użycie artykułu 7 Traktatu o Unii Europejskiej. Pamiętajmy, że ten artykuł 7 jest instrumentem wykluczenia. On mówi o sankcjach w stosunku do poszczególnych państw. Myślę, że raczej powinniśmy zwrócić uwagę na głos Europejczyków, na to, co w ostatnim czasie, w ostatnim roku powiedzieli nam Chorwaci czy Słowacy w swoich referendach na temat obrony naturalnego ustroju rodziny czy praw wychowawczych rodziców. Jeżeli chcemy mówić o jedności Europy, musimy chyba siebie słuchać nawzajem.
Byłoby bardzo dobrze, choć nie spodziewam się, że się tak stanie, gdyby w tej rezolucji zwrócono na przykład uwagę na zupełnie niedopuszczalne ataki na społeczeństwa Chorwacji czy Słowenii po przeprowadzonych tam referendach. Tym bardziej, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że na Słowacji w obronie naturalnego ustroju rodziny głosowało ponad półtora raza więcej obywateli niż na wszystkie partie słowackie reprezentowane w Parlamencie Europejskim. Jeżeli chcemy naprawdę mówić o jednoczeniu Europy, powinniśmy o tym myśleć. Warto zwrócić uwagę też na jeszcze jedną rzecz. Kiedy dokonywaliśmy na początku XXI wieku wielkiego rozszerzenia, mam wrażenie, że czasami niektórzy z nas traktowali jako wielkie przyłączenie. Tymczasem tak naprawdę jedność Europy musi być oparta na dialogu i przede wszystkim szanować doświadczenia narodowe państw wśród nas obecnych. Bo oczywiście możemy tak łatwo sobie dywagować na temat korzystania z artykułu 7. Tylko jest jedno pytanie, czym to się skończy właśnie dla Europy? Dziękuję bardzo. Ja właściwie, Pani Przewodnicząca, chcę bardziej formalnie skorzystać z prawa do sprostowania regulaminowego. Ja myślę, że ani poseł Škripek, ani nikt na tej sali nie mówił o prześladowaniach chrześcijan. Przecież jeżeli w tej rezolucji piszemy o antysemityzmie czy islamofobii, to nie sugerujemy, że w jakimkolwiek kraju Unii Europejskiej prześladowani są Żydzi czy muzułmanie. Mówimy o wrogich nastrojach. Mówimy o wrogich nastrojach i przy tej okazji, może dlatego, że w naszym kraju mieliśmy tyle doświadczeń zewnętrznych w okresie kolaboracyjnych rządów w naszym kraju nietolerancji. Może dlatego ja nie lubię przywoływać do porządku i nie będę w trybie, jaki się czasami przeciwko nam kieruje, apelował do pani przewodniczącej o przywołanie kogokolwiek do porządku. Wyrażę tylko swój osobisty protest. W moim przypadku nie mogę się zgodzić na twierdzenie kwalifikujące na przykład profanację cmentarza żydowskiego czy cmentarza muzułmańskiego jako akty tak zwanego, jak to usłyszałem, zwykłego wandalizmu. Naprawdę nie nazywajmy aktów nienawiści czy pogardy aktami wandalizmu. Nie, nie, to nie pani poseł, to przedmówczyni. Nie nazywajmy tego aktu wandalizmu, a przed aktami nienawiści i pogardy chrońmy wszystkich. Jeżeli pokazujemy liczby, które powinniśmy brać pod uwagę, to nakłada to na nas obowiązek reakcji na rzeczywistość. Europa solidarności, Europa pokoju społecznego to jest Europa, która przeciwstawia się nastrojom nienawiści i wrogości, a nie Europa, która tworzy ideologie, które mają służyć do oskarżania zastanej kultury o to, że takie rzeczy w sobie immanentnie nosi. No chyba rozmawiamy w dobrej woli, do tego powinniśmy zmierzać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. W tej debacie nie chodzi o karę śmierci. W tej debacie chodzi o Węgry. I ta debata nie buduje europejskiej ani naszego wzajemnego szacunku. Ja przypomnę, że dokładnie w tej sali, w tym miejscu, parę tygodni temu, w czasie wysłuchania na temat Węgier, jeden z ekspertów, przedstawicielka Amnesty International, atakowała Węgry o łamanie praw człowieka, które ma polegać między innymi na funkcjonowaniu w tym państwie bezwzględnej kary dożywotniego więzienia. To też jest łamanie praw człowieka. Otóż, proszę Państwa, wtedy, kiedy w moim kraju znosiliśmy karę śmierci, nie wprowadziliśmy kary bezwzględnego dożywocia i dzisiaj rząd, wobec którego jestem w opozycji, ma problemy z mordercami, którzy w pełni sił wychodzą po 25 latach z więzienia. To jest rząd, który kontynuuje dzieło przewodniczącego Rady Europejskiej, pana premiera Tuska. To jego rząd nie wiedział, co zrobić w tej sytuacji. I my bardzo żałujemy, że wtedy nie wprowadziliśmy tej kary bezwzględnego dożywocia, znosząc karę śmierci. A za to dzisiaj między innymi atakowane są Węgry. Ja przypomnę parę faktów podstawowych. Niemcy, Holandia, Luksemburg, same Węgry, wszyscy jesteśmy sprzymierzeni ze Stanami Zjednoczonymi. W Stanach Zjednoczonych, w niektórych ustawodawstwach stanowych, w niektórych kodeksach karnych funkcjonuje kara śmierci. Czy z tego powodu zerwiemy to przymierze? Czy będziemy zaprzeczać wszystkiemu, co przymierze atlantyckie zrobiło dla zwycięstwa wolnego świata i demokracji? Również w Europie miliony ludzi mają na ten temat różne zdanie. I co tak naprawdę powiedział premier Orban? Co tak naprawdę powiedział? Ja nie mówię w tej chwili o moich opiniach. Co tak naprawdę powiedział premier Orban? Że jeżeli część węgierskiej opinii publicznej domaga się debaty na ten temat, to on jest gotów rozmawiać z Brukselą. I my atakujemy go za to, że on oświadczył, że w tej sprawie wolałby raczej prowadzić dialog na forum Unii Europejskiej niż debatę wewnętrzną. Artykuł 2, ustęp 2 Karty Praw Podstawowych mówi bardzo wyraźnie, że nikt nie może być skazany na karę śmierci ani poddany jej wykonaniu. Od dyskusji na temat kary głównej, również od polemiki z jej zwolennikami, bo jeżeli nawet chcemy do czegoś przekonać ludzi, to trzeba dyskutować, nikt nie jest skazany. Co więcej, od samego funkcjonowania, w ilu krajach europejskich funkcjonowała kara główna w warunkach moratorium, kiedy nie orzekano wyroków w ten sposób. Tak naprawdę atakujemy węgierską opinię publiczną. Atakujemy tak, jak atakowaliśmy inne kraje za demokratyczną debatę, która się w nich toczy. A nasze wartości, którym powinniśmy być wierni, to są te wartości, za które umierali powstańcy węgierscy, a którym akurat rząd węgierski ich pamięci jest wierny. Jedna uwaga do koleżanek z Niemiec. Mówimy w sposób bardzo otwarty o emigracji. Tylko ja bym zwrócił uwagę na jedną rzecz, że moralistyka od moralności różni się tym, że moralność stawia wymagania sobie. Moralistyka ocenia innych. Ja dobrze pamiętam moment, kiedy kraje Europy Środkowej wchodziły do Unii Europejskiej, ten, który nazwaliśmy wielkim rozszerzeniem. Wówczas to lewicowy rząd niemiecki zamknął przed milionami ludzi w Europie możliwość legalnej pracy w Niemczech zgodnie z zasadami wolnego przepływu pracy w Unii Europejskiej. No, kierował się wzniosłymi lewicowymi zasadami ochrony rynku pracy, kierował się swoimi suwerennymi kompetencjami i kompetencjami państwa niemieckiego. Może miał do tego prawo, może nie. Natomiast ludzie, którzy popierali te decyzje, powinni z większym zrozumieniem patrzeć na przykład na to, jak biedne kraje decydują o tym, na co je stać. I ostatnia uwaga. W Europie są również miliony ludzi, i świadczą o tym wystąpienia publiczne, którzy uważają, że artykuł 2 Karty Praw Podstawowych, ustęp 1 jest permanentnie gwałcony, na przykład przez brak szacunku dla życia nienarodzonych. Tych ludzi można zakrzyczeć, można zakazać im wypowiadania poglądów, można odmówić im dialogu, ale oni są. Dziękuję bardzo.